Jesteśmy na festiwalu Digital Dragons, imprezie, na której spotkało się bardzo dużo ludzi z polskiej branży. Czy mógłbyś powiedzieć, jak podoba Ci się cały ten festiwal?
E, bardzo mi się podoba, bardzo się cieszę, że taka inicjatywa na tą skalę się udała i już kolejny raz tutaj jesteśmy. E, bardzo fajnie mm, współpracuje się, networking na wysokim poziomie i myślę, że takie imprezy bardzo dużo dają i branży, i, i, i ludziom, którzy dopiero chcą tutaj e, gdzieś być.
Bardzo mi się podoba tendencja, kierunek, w którym Digital Dragons zmierza. E, bardzo mile jestem zaskoczony tym, że nie boicie się wymieniać skrótu G D C, e, że Digital Dragons się tego nie boi, wymieniać skrótu G D C, podczas gdy mówi tym, czym by chciało być. To nie chodzi o to, że da się Rzymem być w jeden dzień, tak?
No co tu dużo mówić. Jestem zaskoczony i to bardzo zaskoczony w zupełnie pozytywnym tego słowa znaczeniu. To jest najbardziej profesjonalnie i najlepiej zorganizowana impreza tego typu w Polsce. Nie to, żeby było ich wiele do tej pory, natomiast ogromne brawa dla organizatorów za to, że po pierwsze udało im się organizacyjnie to tak fajnie ustawić wszystko, a po drugie dlatego, że na poprzednie imprezy jednak nie, nie docierała duża część polskiego środowiska game devowego, natomiast tutaj mamy, mamy prawie wszystkich.
Ogólne wrażenia są super pozytywne. Znaczy ja nie spodziewałem się, że to będzie tak świetnie zorganizowane, że to będzie naprawdę tak fajnie wyglądało. Również dopisali uczestnicy. Właściwie mamy tutaj większość, czy tam dużą, du, dużą, dobrą próbkę polskiego game devu. To te dwie, te dwie części są jakby po prostu absolutnie dziesięć na dziesięć, o ile nie jedenaście na dziesięć, więc
Pytanie odnośnie programu. Jak Ci się podobał program, dobór programu i kogo taki program zainteresuje, dla kogo on, czy on jest dobrze sprofilowany?
no, jest to, jest to element tego, tej imprezy, który powiedziałbym, że wymaga pewnego doprecyzowania, poprawienia. Do końca nie wiadomo, dla kogo jest ten program skonstruowany. Mamy w Polsce, na tej imprezie mamy ludzi z potwornie dużym doświadczeniem, z wiedzą, która jest porównywalna z najlepszymi na świecie. Z drugiej strony większość tych spotkań było bardzo jakby skierowane dla studentów, ludzi, którzy chcą wejść w branżę. Wydaje mi się, że warto, żeby doprecyzować, dla kogo to ma być i ja osobiście uważam, że gdyby te spotkania były dużo bardziej konkretne, dużo bardziej nakierowane na ludzi już posiadających wiedzę, nawet ludzi, którzy jej nie posiadają, byłoby to dla nich coś interesującego, pozwalałoby później, nie wiem, rozwinąć się. Natomiast wiele z tych, nawet, nawet zagraniczni goście, wydawało się, że mówią rzeczy no, dla mnie dosyć oczywiste. Być może dla kogoś interesujące, jest to dowartościowanie naszej branży, ale y, ja oczekiwałbym jednak y, więcej, więcej jakichś, nie wiem, konkretów, wiedzy, czegoś, co naprawdę w tej chwili się dzieje, co można się nauczyć.
Moim zdaniem było bardzo dobrze, a chciałbym wszystkiego więcej. Także tak w bardzo dużym skrócie chciałbym, żeby ta impreza albo tego typu impreza w Polsce gdzieś odbywała się e, W skali G D C to byłoby wtedy naprawdę bardzo fajnie. Byłoby super też otworzyć się bardziej na, na zachód, tak?
E, bardzo ważne jest to, żeby pewna synergia zaistniała. Z jednej strony mm, deweloperzy muszą, w ich głowach powinno się przynajmniej, mam taką nadzieję, coraz twardziej zadomowić to, że to jest poważna deweloperska impreza i że to jest dzielenie się wiedzą, a nie marketing. I wtedy też będzie to działało w drugą stronę. Ludzie, którzy będą, ja mówię o deweloperach, którzy się wystawiają, e, którzy coś prezentują, a wtedy też ci ludzie, którzy są targetem, którzy mogą tu przyjść, czy to indie, czy to początkujący deweloperzy, czy w ogóle branża cała, będą e, dużo bardziej przekonani do tego, że to jest właśnie największa impreza developer to developer, że tak powiem, w Polsce.
W ten czy inny sposób, z tych czy innych powodów udało się zaprosić więcej ludzi ze świata, co akurat tak, z jednej strony fajnie, że, ci, że ci ludzie z reszty świata do nas przyjeżdżają, z drugiej strony jest to impreza polskiego game devu, więc ja osobiście wolałbym, gdyby udało się nakłonić ludzi z polskiego game devu, żeby jeszcze czynniej brali w tym udział. To jest, to jest powiedzmy coś, co ja uważam, że żeby jeszcze bardziej pomogło. Nie, najlepiej nie rezygnując z międzynarodowych gości, czyli najlepiej niech oni też przyjeżdżają, niech, niech się dzielą z nami tym, co mają do powiedzenia, ale, ale no, ta, oni tak na dobrą sprawę nie nasycają, nie nasycają tej imprezy tym, czego polski game dev najbardziej potrzebuje, bo polski game dev jednak najbardziej, i tu wszyscy to mówią, najwięcej zyskuje na, na integracji, na, na dzieleniu się, powiedzmy, czy na rozmawianiu o swoich własnych, o swoich własnych sprawach. Natomiast fajnie jest, że, że, że to nie jest tak, że polski game dev kisi się we własnym sosie, więc, więc tylko ludzie, którzy i tak skądś tam się znają, to się ze sobą spotkają.
Jeszcze raz, dla mnie podstawowym pytaniem jest zdecydowanie się, dla kogo ta impreza jest. Jeżeli na przykład chcemy robić imprezę, która ma integrować polski game dev, to nie bardzo widzę. Czy oczywiście gość z zagranicy może być ciekawym dodatkiem, może być ciekawą, nie wiem, osobą z jakąś wiedzą, która przyjdzie. Natomiast, i to jest jedna droga, tak? Możemy na przykład robić imprezę, która służy bardziej lokalnym, znaczy studentom w Polsce i wtedy zapraszanie gości z zachodu może być bardzo ciekawe, ponieważ pozwala im, prawda, zobaczyć, jak to wygląda na świecie, że są ludzie robiący gry na świecie. Możemy też mieć aspiracje do tworzenia na przykład imprezy, która jest nie polską imprezą, ale regionalną. W tym momencie możemy skoncentrować się również na ściąganiu, powiedzmy, twórców z, nie wiem, Czech, Ukrainy, powiedzmy centralnej Europy. Impreza, która jest imprezą wewnętrzną game, polskiego game devu, jest jak najbardziej dobrą opcją i wtedy tych obcokrajowców ściąganych, no mówię, fajnie ich mieć, natomiast nie jest to jakiś priorytet. Lepiej, um, ażeby ta impreza była w stanie na przykład ściągnąć jak najwięcej ludzi z Polski i zapewnić dobrą prezentację firmom, bo na przykład ja, to co, to co tutaj też również w programie zauważyłem, że właściwie poza kilkoma firmami mamy brak. Mamy, mamy na przykład firma Techland, która jest świetną firmą, tutaj za bardzo nie prezentuje tego, jak, ro-, jak, jak robią gry. Oni mają bardzo dużą wiedzę, dzielą się nią na przykład w ramach akademii, które organizują, a tutaj ich nie ma.